A my sobie jedziemy odwiedzić, mamy takiego seniora i to bynajmniej nie za mieszkanie.
Byliśmy z nią.
Tak, ja na jej cześć mam, dostałem czekoladkę, pisał mi Mirka.
Tak.
Tam i to.
Tak. Czekaj.
Odwiedziliśmy seniora, jedziemy dalej. Milka tym razem została w domku, nie można jej tak męczyć codziennie. A my jak po ogień, a raczej po czereśnie zobaczyć i wracamy. I ja pierniczę. No jest co zbierać. Tylko kto wejdzie na drabinę?
Jakie słodkie, po prostu malina. Miód malina.
Malina czy czereśnia? Cześnia właściwie. Spójrzcie na to, spójrzcie na to. Ja pierniczę. Ja pierniczę. Haneczko, co masz?
Czereśnia bardzo prosto z ogrodu, ekologiczna, bez sztucznych barwników, konserwantów.
A po ile dla mnie?
Pędzona dla pana 3 dyszki. 3 dyszki.
29 wczoraj widziałem na rynku.
O, to idź pan na rynek sobie je kupił. U mnie to masz prosto zerwane z drzewa świeżo. O.
Idę se. Idę se, wypcham się bratkiem.
Wypchaj się pan.
A dokąd te schodki zmierzają? Halo?
Do nieba, do nieba. <laughs>
Pociekło mi.
Powiem ci, Rafałku, te większe tylko zrywaj, bo to dojrzeje.
No. Tylko.
O, takie bomby.
Jakie?
Tu już patrzę, tu drugi.
Dwa wielkie szpaki. A gdzie jest ten, co śpiewa?
Pamiętasz, Rafałku, ten film Daleko od szosy?